Dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się drugą częścią problemu, o którym wspominaliśmy ostatnio, czyli drugim rodzajem rozczłonkowania norm w przepisach prawnych. Budujemy sobie to w dalszym ciągu to rozróżnienie, bazując na rozróżnieniu normy od przepisu. Jest to, jest to klasyczne rozróżnienie dla polskiej teorii prawa, funkcjonującej w niej już wiele dziesięcioleci, gdzie jako przepis rozumiemy pewną jednostkę redakcyjną tekstu aktu normatywnego, natomiast jako normę już wyinterpretowany z tego przepisu obowiązek pewnego zachowania się w określonych okolicznościach. Tak? Norma jest, norma prawna jest szczególnym rodzajem normy społecznej, o tyle szczególnym, że yy, czerpie swoją, yy, swoją moc, swoją legitymację z, ze znajdowania się, formalnego po prostu znajdowania się w tekstach aktów normatywnych. Natomiast, jak sobie powiedzieliśmy mm, ostatnio, normy te znajdują się w różnych relacjach względem przepisów. Sytuacja nie jest tak prosta, jak może byśmy sobie tego życzyli i nie jest, yy, nie można powiedzieć, żeby było tak, że norma, jedna, jeden przepis wysławia jedną normę, albo odwrotnie, że jedna norma zawsze znajduje się w jednym przepisie. Nie, sytuacja jest bardziej złożona i temu tematowi poświęciliśmy ostatni yy, nasz odcinek, czyli, czyli rozczu- dotyczący rozczłonkowania syntaktycznego yy, norm w przepisach. Rozczłonkowanie syntaktyczne, jak sobie wtedy właśnie powiedzieliśmy, możemy rozumieć również jako rozczłonkowanie składniowe, czyli ze względu na budowę, yy, czysto na budowę, no, syntaktyka składnia na budowę zdania. Yy, W kontekście tego, o czym dzisiaj będziemy mówić, możemy również wprowadzić sobie określenie rozczłonkowanie formalne. Oczywiście mówiąc o tym, o czym mówiliśmy ostatnio. Tak, jest to rozczłonkowanie formalne. Patrzymy, co prawda, przy analizie tego, o czym mówiliśmy ostatnio, na elementy normy prawnej. Żeby te elementy zidentyfikować, musimy się zastanowić nad znaczeniem, więc w pewien sposób jest to wejście również w treść, ale to rozczłonkowanie, ono ma charakter wyłącznie, yy, wyłącznie techniczny, wyłącznie, wyłącznie formalny. Yy, Dzisiaj zajmiemy się drugim rodzajem yy, rozczłonkowania, czyli rozczłonkowaniem treściowym, które możemy nazwać również rozczłonkowaniem materialnym. Będziemy wnikać w treść danego przepisu, znaczy w treść danej normy wyinterpretowanej z przepisów. I właśnie słowo klucz, przepis jest tu użyte w liczbie mnogiej, czyli przepisów, bo również mamy do czynienia z rozczłonkowaniem, czyli z rozrzuceniem niejako, niejako treści danej normy po wielu przepisach.
Czy trudniejsze dla osoby, znaczy no już wszystko jedno, czy dla osoby, która skończyła studia prawnicze, czy nie, ale czy, czy obojętne dla, yy, albo trudniejsze dla osoby, która styka się z tym problemem, jest rozczłonkowanie syntaktyczne, formalne, czy treściowe, materialne. Jednak wydaje się, że to, o czym dzisiaj będziemy mówili, jest zdecydowanie, zdecydowanie trudniejsze. Yy, z tego względu, że yy, rozczłonkowanie treściowe zasadza się na innym, nieco mniej uchwytnym gruncie, mianowicie na gruncie yy, już konkretnych zakresów zastosowania i normowania yy, konkretnej normy. O ile rozczłonkowanie syntaktyczne daje się względnie łatwo zauważyć, no bo przecież jeżeli mamy do czynienia z normą, yy, którą już sobie jakoś odczytamy, albo z fragmentami tej normy, to jesteśmy w stanie zauważyć, że być może adresat tej normy nie jest tutaj wskazany i musimy gdzieś tam głębiej poszukać. O tyle rozczłonkowanie treściowe może nas zaskakiwać w zupełnie nieoczekiwanych momentach. Bierze się to stąd, że właśnie mówimy o znaczeniu. Mówimy o, mówimy o materii, o treści. Jeżeli mamy do czynienia z jakimś przepisem i z tego przepisu wyciągniemy sobie normę, yy, to nawet wtedy, jeżeli wydaje nam się, że sytuacja jest już zamknięta, może się okazać, że w innych przepisach znajdują się takie normy, które swoim znaczeniem modyfikują to, w jaki sposób działa nasza norma, którą z tego przepisu jakiegoś sobie wyprowadziliśmy. Żeby nie mieszać tutaj, nie mieszać terminologii, a jednocześnie zapewnić jakąś, znowu posłużymy się określeniami, które proponuje Maciej Zieliński. I tak jak w poprzednim odcinku i przy okazji rozczłonkowania syntaktycznego mówiliśmy sobie o przepisie zrębowym i przepisie uzupełniającym, tak dzisiaj powiemy sobie o przepisie centralnym i przepisie modyfikatorze. Przepis centralny będziemy identyfikować właśnie ze względu na jego treść. Uprzednio identyfiko- identyfikujemy go ze względów syntaktycznych jako przepis zrębowy zupełny, czyli, czyli ten, który, yy, który zawiera wszystkie elementy syntaktyczne yy, potrzebne do zrekonstruowania normy. Yy, natomiast jeżeli ustawodawca w skali całego systemu nie zastosował yy, żadnego rozczłonkowania ze względu na treść, no to będziemy mieli do czynienia z przepisem centralnym pełnym. Jeżeli z kolei mamy do czynienia z rozczłonkowaniem ze względu na treść, no to będzie to przepis centralny niepełny. Przepisy z kolei, które zmieniają yy, znaczenie, treść tej normy, które znajdują się gdzie indziej, będą to przepisy modyfikatory. I w tym momencie mm, brzmi to wszystko dość jeszcze tajemniczo. To znaczy pojawiają się jakieś koncepcje, jakieś nazwy, a jeszcze nie do końca wiadomo, co to znaczy i w jaki sposób różni się to od przepisów zrębowych i przepisów uzupełniających. W jaki sposób w ogóle ta treść, może, możemy się nad nią zastanowić. I nie będę tu odkrywał y, Ameryki na nowo, tak? Posłużę się przepisem, y, przepisem, y, który, y, przepisami, przykładami, którymi posługuje się również, y, również Maciej, Maciej Zieliński. Y, weźmy sobie jako, y, jako przykład artykuł, przepis z kodeksu postępowania karnego, który mówi, że rozprawa odbywa się jawnie. Tak, wydaje się, że sytuacja jest dosyć jasna. Reguła jest tu zastosowana, rozprawa powinna zawsze odbywać się jawnie. W takim razie, jeżeli sędzia z jakiegoś powodu nie chce nas wpuścić na rozprawę, no nawet która nas nie dotyczy, to, no to najwyraźniej łamie, łamie ten przepis. Tak? Natomiast jeśli spojrzymy, jeśli dołączymy do tego drugie zdanie, no sytuacja jest tu dosyć komfortowa, ponieważ mamy do czynienia z dwoma zdaniami jedno po drugim. Nie, nie zawsze musimy mieć, te, musimy mieć taki komfort. Jeżeli dołączymy sobie tu drugie zdanie yy, tego, tego przepisu, to, to doczytamy, że ograniczenia jawności określa ustawa. Nie jest to być może modyfikator sam w sobie, kwestia otwarta, natomiast już nas to nakierowuje na to, że, yy, że gdzieś mogą się znaleźć przepisy inne, które nam w jakiś sposób zaburzą funkcjonowanie tej zasady, tej zasady jawności przeprowadzania rozprawy. Tak? No, jaka to jest ustawa, nie wiadomo. Tak? Jedyne, co nam ten przepis mówi, to, znaczy nie jedyny, ale jedno z istotnych, jeden z istotnych elementów, o których nam mówi ten przepis, to fakt, że y, to w ustawie musimy znaleźć ograniczenia y, jawności, jawności, jawności przebiegu rozprawy. Jeżeli znajdziemy je w akcie wykonawczym, w rozporządzeniu na przykład, no to już nie powinno być to dla nas jakkolwiek istotne. Tak? Nie mamy tutaj upoważnienia, żeby, żeby te ograniczenia w rozporządzeniach wprowadzać. No inna sprawa, że nawet gdybyśmy mieli, to jest to kwestia wątpliwa, czy z punktu widzenia konstytucyjnego te ograniczenia byłyby uzasadnione. Natomiast już zostawiając na boku całą tę wątpliwość konstytucyjną i, i związaną z hierarchią prawa, no dopisek ten, czyli że ograniczenia jawności yy, określa ustawa, już nam mówi, że, yy, że będzie to, ta treść te, tej zasady będzie zmodyfikowana i faktycznie treść jest zmodyfikowana, bo jeżeli spojrzymy sobie na inny przepis, yy, to ten inny przepis, akurat w bezpośredniej okolicy, yy, nam powie, że na rozprawie oprócz osób biorących udział w postępowaniu mogą być os- obecne osoby tylko pełnoletnie nieuzbrojone. Yy, Dlaczego modyfikacja, z którą mamy w tym momencie do czynienia, różni się od uzupełnień, z którymi mieliśmy do czynienia przy okazji przepisów rozczłonkowania syntaktycznego? Różni się dlatego, że mamy do czynienia przy okazji tej normy pierwszej, rozprawa odbywa się jawnie, już mamy do czynienia z całą normą prawną, albo jesteśmy w stanie ją zrekonstruować. Natomiast to, co do, dodajemy sobie, że yy, na rozprawie oprócz osób biorących udział w postępowaniu mogą być osoby tylko pełnoletnie, nieuzbrojone, no to już jest modyfikacja treści, tak? Yy, jeżeli byśmy interpretowali przepis, ten pierwszy, i zignorowali przepis drugi, wyszlibyśmy z, w takim razie przeszlibyśmy do, do założenia, że rozprawa jawna jest dla wszystkich. Tymczasem nie jest jawna dla wszystkich. No, przepis tej samej mocy, po prostu znajdujący się tuż obok, dookreśla nam to, yy, dla kogo ta rozprawa jawna nie jest. Tak? No, zostawiamy w tym momencie na boku sytuację, że być może jest tak, że jednak yy, można, można yy, wpuścić kogoś, kto, yy, kto yy, jest małoletni, niepełnoletni albo kto, kto nosi broń. Tak? No i, i faktycznie, faktycznie tak jest, bo, bo mamy kolejny przepis, który mówi, że przewodniczący może zezwolić na obecność na rozprawie małoletnim oraz osobom obowiązanym do noszenia broni. No tutaj jest mini wątpliwość i się pojawia, to znaczy osoby obowiązane do noszenia broni. Znaczy może nie mini wątpliwość, tak? Mamy, mamy najpierw wyłączenie osób, yy, osób uzbrojonych, ale potem dostrzeżenie, że jeżeli ktoś jest zobowiąza- obowiązany, nie zobowiązany, jeżeli ktoś musi nosić broń, no to można go dopuścić. Nie, nie jest to obowiązek sędziego, znaczy w tym przypadku przewodniczącego, jest to jego, yy, leży to w, jego, w zakresie jego decyzji, natomiast może on dopuścić, tak? Więc jeżeli byśmy sobie spróbowali, i to jest bardzo, bardzo taki prosty, obrazowy przykład, yy, me- działania mechaniki tej, tego rozczłonkowania treściowego i modyfikacji treściowych, jeżeli byśmy sobie wyobrazili e, sytuację zakreślaną przez ten pierwszy przepis, czyli rozprawa odbywa się jawnie jako pewne koło. Mówię koło, a nie okrąg, bo koło z racji definicji matematycznej zawiera też sobie, w sobie, zawiera też sobą wszystkie, wszystkie punkty wewnątrz. E, nie jest to technika specjalnie odkrywcza. W, w ramach logiki i, i analiz, analiz zakresowych nazw często rysuje się odcinki, żeby zarysować jakiś, jakiś zakres właśnie, który dana nazwa obejmuje. W tym przypadku no nie mamy do czynienia z nazwą, ale z normą, ale pewnego rodzaju analogię, analogiczny rodzaj myślenia możemy, możemy zastosować.
Jeśli wyobrazimy sobie tę sytuację jako koło, czyli rozprawa odbywa się jawnie, to następnie modyfikację tej zasady, yy, czyli no nie ograniczenie jawności określa ustawa, ale właśnie na rozprawie oprócz osób yy, w post- biorących udział w postępowaniu mogą być obecne tylko osoby pełnoletnie nieuzbrojone, no to możemy wyobrazić sobie, że to koło, z tego koła został wzięty jakiś wycinek, tak? Możemy sobie wyobrazić, że ten wycinek może być różnego kształtu. Możemy sobie wyobrazić, że to jest po prostu jak, jak kawałek jakiegoś ciasta wycięty, albo, albo jakby takie, jakby dwa koła na siebie nachodziły, czyli już po, wchodzimy tutaj w metaforę diagramu Venna. Jeżeli wyobraźmy sobie dwa koła, tylko to drugie koło gdzieś tam, gdzieś tam w tle i ono wycina kawałek nam. I, i, i to, co nam zostaje, to jest taki, taki kształt takiego księżyca w trakcie przechodzenia, przechodzenia przez, przez, przez różne swoje fazy, tak? No to proszę wybaczyć, tutaj na astronomii się w ogóle nie znam. Tak? Natomiast y, mamy do czynienia z pewną modyfikacją i ta modyfikacja zabiera część tego koła, które jest nam zarysowane pierwszym przepisem, tak? Ta część, która jest zabrana przez to, przez ten wycinek, no to są właśnie osoby niepełnoletnie i osoby uzbrojone, tak? One są wzięte z tego zespołu wszystkich osób, które mają prawo brać udział, no w tym przypadku bierny udział w rozprawie ze względu na pierwszy przepis. No to jak w tym przypadku wyobrazimy sobie ingerencję drugim przepisem, tym, który sobie przywołaliśmy, czyli drugim modyfikatorem, mianowicie przyzwoleniem na to, żeby przewodniczący dopuścił, jeżeli tak sobie zażyczy, dopuścił do udziału w rozprawie osoby małoletnie albo obowiązane do noszenia broni. No jest to modyfikacja modyfikacji, tak? Nie możemy sobie tego wyobrazić jako kolejnego wycinka z tego głównego koła, bo nie jest to wpłynięcie na to, nie jest to zabranie kolejnego, kolejnego zbioru osób, które mogą brać udział w rozprawie. Przeciwnie, jest to oddanie do tego zbioru osób, które mogą brać udział w rozprawie, pewnego zakresu osób, które mieszczą się w tym pierwszym wycinku, tak? Czyli będziemy mieli koło, z którego coś wycinamy, ale z tego wycięcia z powrotem coś wycinamy i przyłączamy do tego pierwszego koła. Tak? Czyli mamy do czynienia z taką konstrukcją, która potem, jeżeli, jeżeli pójdziemy za tą metaforą, to będzie przypominała coś w rodzaju koła, z którego no, na pewnym odcinku taki pas został wycięty. Nie jest to, nie jest to głęboki wycinek, ale taki pas, bo to, bo to, bo to, yy, bo to jeden modyfikator modyfikuje drugi modyfikator, yy, który z kolei modyfikuje główną, główną normę. Więc tak możemy sobie wyobrażać yy, te zmiany zakresowe, które modyfikatory wprowadzają. One nie muszą wyglądać w ten sposób, nie musi to być oczywiście jeden, jeden, jeden modyfikator, który wpływa na, na główną, na główną normę, na ten przepis centralny, sytuacja jest o wiele bardziej skomplikowana i tutaj właśnie zasadza się to skomplikowanie, o którym powiedzieliśmy sobie na początku. Jest to sytuacja bardziej skomplikowana niż rozczłonkowanie syntaktyczne. Dlaczego? Otóż dlatego, że w większości przypadków nie będziemy mieli tak komfortowej sytuacji, jak przed chwilą zarysowaliśmy, mówiąc o tym, jak sytuacja ma się z jawnością rozprawy. Przepisy modyfikujące, modyfikujące przepisy centralne możemy odnaleźć w różnych miejscach, nie tylko jeden po drugim. Tak? Bardzo często te przepisy modyfikujące znajdziemy na samych początkach aktów normatywnych, bo one będą narzucać pewne struktury, struktury normatywne, które następnie te narzucenia musimy brać pod uwagę, analizując i interpretując konkretne przepisy już bardziej szczegółowe. Wyobraźmy sobie przepis kodeksu karnego. Kodeks karny zakłada przecież jakieś tam przestępstwa, wylicza całą tę listę. Wyobra- wybierzmy sobie tutaj przestępstwo, no nie wiem, przestępstwo wszczynania wojny napastniczej, tak? Czy, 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 czy któreś z tych, czy znieważenia prezydenta. No zresztą tu jest, to jest dosłownie wszystko jedno, tak? Fałszerstwo, kradzież, cokolwiek. Wyobraź, weźmy sobie kradzież. Sama w sobie ta norma, rozczłonkowana prawdopodobnie syntaktycznie, bo żeby znaleźć adresata normy, która zakazuje kradzieży, no nie patrzymy właśnie na to, komu jest zakazana kradzież, bo nie, nie taka jest mechanika y, norm y, prawnokarnych, lecz patrzymy na to, kto jest zobowiązany do ścigania osoby, która popełniła kradzież, bo, bo, bo właśnie tak w ten sposób to działa. I z tego wyinterpretowujemy zakaz, ale, ale to jest kwestia inna. Y, I patrząc na, na, na tę sprawę z perspektywy rozczłonkowania syntaktycznego, zwrócilibyśmy uwagę na to właśnie, że yy, no prawdopodobnie musimy się odnieść do przepisów z innej ustawy, być może z przepis, do przepisów procesowych yy, po, po, kodeksu postępowania karnego, żeby dowiedzieć się, kto musi ścigać w zasadzie i kto musi wymierzyć karę yy, tej osobie, która, która, yy, która yy, dopuściła się kradzieży. No jeżeli oczywiście, jeżeli oczywiście do tej kradzieży doszło. Natomiast to jest jedna rzecz, to jest to rozczłonkowanie syntaktyczne, o którym powiedzieliśmy sobie, że jest prostsze. A jeśli chodzi o rozczłonkowanie treściowe, to musimy spojrzeć również, żeby zorientować się, czy dana nasza sytuacja, którą będziemy starali się zinterpretować, czy faktycznie jest realizacją tej normy, co jest w tym przypadku niebagatelnym rozważaniem, bo o skutkach bardzo istotnych po prostu ktoś będzie ukarany albo nie będzie. Czy ta sytuacja jest elementem tej normy, czyli czy, czy to zdarzenie, o którym mówimy, jest desygnatem jest desygnatem tej złożonej nazwy, tak moglibyśmy w uproszczeniu powiedzieć, która znajduje się w normie, w przepisach, które wysławiają normę zakazującą kradzieży, wówczas musimy patrzeć też na część ogólną, między innymi kodeksu karnego. W części ogólnej znajdziemy mnóstwo tak zwanych kontratypów, czyli okoliczności wyłączających, wyłączających bezprawność czynu. Kwestia otwarta. Kwestią otwartą jest w tym przypadku oczywiście samo zastanowienie się, czy dany kontratyp będzie miał w tym przypadku zastosowanie, tak? Ale jeżeli weźmiemy sobie na przykład kontratyp yy, usprawiedliwionej nieświadomości bezprawności czynu, czyli po prostu ktoś nie wie, że, yy, że, że dany czyn jest zakazany. No, oczywiście w przypadku kradzieży możemy tu się spierać, czy można nie wiedzieć o tym i tak dalej. Mamy też zasadę bardzo, bardzo utrwaloną, yy, nieznajomość prawa szkodzi. To też jest inna kwestia. Natomiast załóżmy, że ten kontratyp po prostu tutaj po prostu chcemy włożyć do tej teoretycznej analizy, to ten kontratyp dokona pewnego wycinka. Tak? Spośród osób, które i sytuacji, w których popełniono kradzież, wyłączy sytuację, w których popełniono ją w stanie usprawiedliwionej nieświadomości tego czynu. Ale będziemy mieli też drugi kontratyp, czyli kontratyp działania w stanie wyższej konieczności. I on niezależnie od tego pierwszego kontratypu również nam wyłączy pewną, pewną, pewien zakres z tego pierwszego, z tego, z, z tej normy, o której mówimy. I będziemy mieli kolejne kontratypy i kolejne. I ich jest, ich jest całkiem sporo. I dopiero po przeprowadzeniu tych wszystkich operacji, czyli po wyłączaniu z, z zakresu normy zakazującej kradzieży tych wszystkich modyfikatorów, no będziemy mogli powiedzieć o tym, że dotarliśmy do trochę bardziej precyzyjnego obrazu. Do trochę bardziej precyzyjnego obrazu tego, w jaki sposób ta norma działa. Tak działa właśnie modyfikacja treściowa i rozczłonkowanie treściowe. Problem w tym, i problem bardzo istotny ze względu na praktykę prawniczą, jest taki, że tutaj również nie mamy do czynienia z wyraźnym wskazaniem, które przepisy modyfikują treść których innych, bo to jest kwestia otwarta i to jest kwestia interpretacyjna. A co gorsza, widoki na to, że zostanie ten problem rozwiązany poprzez wprowadzenie i upowszechnianie nowych technologii, o których mówiliśmy zresztą przy ostatniej okazji, są trochę gorsze. Znaczy gorsze. Jest to trochę trudniejsze zadanie. Właśnie z tego względu, że bardzo często jest to kwestia y, argumentacyjna, y, a nie wprost formalna. Kwestie formalne są o tyle łatwiejsze, że po zidentyfikowaniu formalnego powiązania problem staje się trywialny. W przypadku kwestii treściowych mamy do czynienia z argumentacją i, i z ważeniem argumentów, z ważeniem racji i dlatego właśnie problem ten nie będzie dawał się tak prosto zautomatyzować. Jaka jest nauczka, albo nauka po prostu dla obywatela, który, który pragnie poznać swoje prawa? Taka po prostu, że system prawny z racji swojej złożoności nie jest prosty W obsłudze. I ta, ta trudność w obsłudze polega właśnie na tym, no nie polega na tym, że, że jest trudno zrozumieć da, dany przepis, chociaż to często jest trudno, ale to jest inny problem. Polega właśnie na tym, że pomimo zrozumienia przepisu i pomimo wyprowadzenia z niego całkiem skutecznie i rzetelnie normy, dalej możemy stać przed otwartym problemem tego, jaki w zasadzie jest zakres jej funkcjonowania. A to koniec końców jest najbardziej istotny problem praktyczny, z którym musimy się zmierzyć, szczególnie w sytuacjach, kiedy prawo dotyka nas bezpośrednio, czyli wpływa na nasze prawa i obowiązki. Dziękuję.